Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Marzec, jestem pracownikiem Zakładu Nauk Pomocniczych Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jestem historykiem, zajmuję się historią polityczną, społeczną późnośredniowiecznej Polski XIII-XIV wieku. Dzisiaj nie będę mówił o elitach i o społeczeństwie, ale powiem Państwu kilka słów na temat geografii historycznej. Matką nauk pomocniczych historii jest dyplomatyka. Takie panuje powszechne przeświadczenie i jest w tym dużo prawdy. Rzeczywiście dyplomatyka, nauka o dokumencie jest w jakiś sposób podstawą naszej wiedzy o źródle historycznym. Ale patrząc się na przeszłość i na charakter źródeł, z którymi mamy do czynienia, to bez wątpienia geografia historyczna stanowi jedną z ważniejszych dziedzin i metod tak naprawdę i sposobów poznawania przeszłości. Dlaczego? No choćby dlatego, że już same źródła na to wskazują. Przykładem może być jedno z najważniejszych źródeł do poznania najstarszych dziejów Słowian, między innymi na ziemiach polskich, czyli tak zwany nomen omen geograf bawarski, który opisuje rozsiedlenie, wielkość, nazewnictwo niektórych przynajmniej plemion zamieszkujących ziemię Śląska, dzisiejszego Małopolski i tak dalej. Relacja Ibrahima ibn Jakuba jest jedną wielką relacją geograficzno-historyczną, która przecież opisuje państwo czeskie, opisuje ze słyszenia, co prawda, państwo Mieszka. No i wreszcie dokument, słynny dokument Dagome Judex, przy wszystkich swoich kontrowersjach, bez względu na to, czy dotyczy Polski, czy nie, oczywiście mówię z przymrużeniem oka, no jest opisem geograficznym, dla nas geograficzno-historycznym o bardzo dużym znaczeniu. No i wreszcie Jan Długosz, filar polskiej historiografii, który rozpoczął swoje wielkie dzieło, czyli roczniki przesławnego Królestwa Polskiego, rozpoczął od rozdziału zatytułowanego Chorografia, w którym bardzo szczegółowo i konsekwentnie opisuje najważniejsze rzeki, góry, jeziora, obszar, można powiedzieć, Królestwa Polskiego i to nie tylko tego, który znajdowało się, który objętego ówczesnymi granicami, ale również tych terenów, przede wszystkim mam na myśli tutaj Śląsk, które po części uważał, że do tego królestwa należeć powinny. To pokazuje, że nie tylko dzisiaj, w czasach nowoczesnej historiografii, geografia historyczna jest ważna, ale była ważna zawsze, ponieważ przestrzeń jest czymś, co stanowi naturalne otoczenie człowieka i w której to przestrzeni większej lub mniejszej wszystko się odbywa. W dobie nowoczesnej, czy narodzin nowoczesnej historiografii, mam tutaj na myśli wiek XIX, te wszystkie kwestie zaczęły przybierać formę, powiedzielibyśmy, takiego naukowego kostiumu, dla nas trochę bardziej dzisiaj zrozumiałego, no bo to, co wtedy się zaczęło i to kształtowanie naukowe które wówczas objęło całą Europę, również dotyczy nas i jakby my naukę rozumiemy poprzez tę perspektywę XIX-wieczną. Wówczas powstało na ziemiach polskich, które były rozebrane między trzy mocarstwa, powstało jedno z najważniejszych dzieł geograficzno-historycznych, jakie jest w dorobku polskiej historiografii, mianowicie Słownik Geograficzny Królestwa Polskiego i innych krajów słowiańskich, wydany w Warszawie w drugiej połowie XIX wieku. Szereg tej grubości opasłych tomów do dzisiaj służy historykom, nie tylko historykom, no, wszystkim zainteresowanym z różnych powodów potrzebujących informacji o miejscowościach, ludziach, danych statystycznych. To jest wielkie dzieło obejmujące ambicją swoją, bo to nie wszystkie informacje udało się odpowiednio szeroko zebrać, ale ambicją swoją obejmujące obszary przedrozbiorowej Rzeczpospolitej. Zawsze przy poszukiwaniu jakichś podstawowych informacji wszyscy sięgają od razu do tego słownika jako pierwszego źródła informacji, dopiero potem starają się szukać dalej. I ta zainteresowania geograficzno-historyczne XIX-wiecznych badaczy znalazły bardzo szybko oddźwięk tutaj po powstaniu katedry, pracowni, obecnie Zakładu Nauk Pomocniczych Historii na Uniwersytecie Jagiellońskim, gdzie geografia historyczna właściwie od bardzo dawna stanowi jeden z podstawowych i najważniejszych takich obiektów zainteresowań naukowych pracowników. I to miało miejsce przede wszystkim za sprawą Władysława Semkowicza, jednego, można powiedzieć, z takich najwybitniejszych polskich historyków, no i wieloletniego kierownika tego zakładu. Władysław Semkowicz zajmował się geografią historyczną również praktycznie, jeżeli można tak powiedzieć, uczestnicząc w pracach komisji ustalających granicę polsko-czechosłowacką po I wojnie światowej. Był człowiekiem zaangażowanym w dosyć bieżące sprawy, ale oprócz tego tchnął, można powiedzieć, bardzo poważną, czy tchnął ducha w bardzo poważną inicjatywę, jaką były plany powołania pracowni Atlasu do dziejów ziem polskich, która to instytucja do dzisiaj funkcjonuje przy Instytucie Historii Polskiej Akademii Nauk, wydając szereg bardzo ważnych i niezwykle cennych zeszytów tegoż atlasu obejmujących poszczególne województwa staropolskie, skonstruowane według pewnego schematu. I schemat ten zapoczątkowany został właśnie przez Władysława Semkowicza, między innymi w takim projekcie, który udało się przed II wojną światową zrealizować, jakim było stworzenie mapy województwa krakowskiego w dobie Sejmu Czteroletniego 1788-1792, która to mapa obejmuje obszar tego województwa krakowskiego po pierwszym rozbiorze razem z planem Krakowa staropolskim. I ten schemat, który został tu zastosowany z podziałem na odpowiedni podział na powiaty, oznaczenie stosunków własnościowych, podstawowych kwestii kolorami, ten schemat do dzisiaj obowiązuje przy powstawaniu map w ramach atlasu. Ale to nie był jakby koniec znaczenia geografii historycznej w naszym zakładzie, ponieważ po II wojnie światowej geografia historyczna stała się jednym z takich głównych nurtów, który był realizowany na kilku polach badawczych. Związane to było z postaciami związanymi z Zakładem Nauk Pomocniczych Historii, przede wszystkim z Karolem Buczkiem, z Stanisławem Kurasiem, z nieco młodszymi wychowankami Instytutu Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego, którzy z zakładem byli ściśle związani, jak chociażby dr Franciszek Sikora, następnie dr Waldemar Bukowski, profesor Janusz Kurtyka, dr Jacek Laberszek, osoby, które studiując tutaj tę geografią historyczną bardzo się zaraziły. No i oczywiście wieloletni kierownik Zakładu Nauk Pomocniczych Historii Zbigniew Perzanowski, który również dla geografii historycznej poczynił, dla badań nad geografią historyczną poczynił wiele, wiele dobrego. Jakby nie tylko pisząc szereg monografii miejscowości, pracując nad zbieraniem informacji dotyczących dziejów poszczególnych miejscowości, ale przede wszystkim przeprowadzając ogromną kwerendę źródłową, która stała się jedną z podstawowych baz danych dla powstającego w Krakowie Słownika Historyczno-Geograficznego Województwa Krakowskiego Średniowieczu, części wielkiego projektu, który również inspiracja dla którego wyszła właśnie ze strony Karola Buczka, między innymi Stanisław Kuraś był w to też zaangażowany, czyli stworzenia wielkiego wydawnictwa takiego nowoczesnego, naukowego, które by obejmowało ziemię, historyczne ziemie polskie w ujęciu historyczno-geograficznym. Słownik wychodzi do dzisiaj, jest kilka jego pracowni. Najważniejsze to są pracownie poznańska i krakowska, które pracują najdłużej i najbardziej konsekwentnie. Tu jest przykład zeszytu, właśnie jednego z zeszytów, które wydane były tutaj w Krakowie, dotyczą dawnego województwa krakowskiego. I to powstanie pracowni słownika przy Instytucie Historii PAN-u i istnienie Zakładu Nauk Pomocniczych Historii na Uniwersytecie Jagiellońskim było taką symbiozą środowisk naukowych, dla których geografia historyczna była bardzo ważna. To się wiązało nie tylko z wspólnymi projektami naukowymi, z wymianą doświadczeń, z odczytami, ale również z osobistymi znajomościami.
Tak jak już mówiłem, Janusz Kurtyka, który był uczniem Zbigniewa Perzanowskiego, został na wiele lat pracownikiem słownika. Waldemar Bukowski, który wyszedł z Instytutu Historii, również pracował. Z kolei ja najpierw pracowałem w Słowniku Historyczno-Geograficznym, a potem przyszedłem tu do zakładu. Profesor Bożena Wyrozumska wiele lat przyjaźniła się z Zofią Leszczyńską-Skrętową. To były wszystko więzi nie tylko naukowe, ale również więzi takie towarzyskie. To było środowisko, które tworzy i generuje bardzo pozytywną atmosferę naukową. Tak więc geografia historyczna, pozostając nieco w cieniu dyplomatyki, tej wielkiej matki nauk pomocniczych historii, jest dla badaczy przeszłości okresu przynajmniej staropolskiego w szerokim tego słowa znaczeniu jedną z najważniejszych dziedzin i tu w Krakowie jest pełna tego świadomość.